Ewenement wybiera się do Poznania. 24-25 listopada. Wspaniała sprawa. Nie dość, że zobaczymy najlepszy wrestling w całym kosmosie, to jeszcze mamy stoisko z kraftowym piwem. I nie jedno, nie dwa, tylko całe poznańskie targi piwa. No przecież jak ja usłyszałem tą decyzję, to pierwsza sprawa, co ja ci muszę powiedzieć, real deal, ja tu muszę uścisnąć ci rękę, bo to jest wspaniała decyzja. Wspaniała!
A dziękuję. Takie decyzje producenckie trzeba podejmować. Federacja musi się rozwijać. Federacja bardzo chce, żeby podróżowała po Polsce coraz więcej. Prawda, nie zawsze jest to łatwe, ponieważ są pewne ryzyko z tym związane, ale jeżeli tylko Poznań jest zainteresowany, aby na ich targach był nasz wrestling, to już jest nasz wrestling. Dlatego dla wszystkich, którzy się nie wyrobili na OG z kupnem biletów, bo wiadomo, że to jest bardzo duży wyczyn kupić bilety na galę w kołach, to zapraszam na trip do Poznania. Tak jest.
Dokładnie tak. Tam będziemy robić to, co zwykle, czyli będziemy kultywować najlepszą przyjaźń na tym świecie, czyli przyjaźń wrestlingu i piwa.